Poprosiliśmy grupę aktorów, aby zagrali oprogramowanie Icon24, a konkretnie część funkcjonalności modułu serwisowego, czyli kategoryzowanie zgłoszeń. Zobaczcie, jak sobie z tym poradzili.
Dzień dobry. Widzę, że pojawiły się nowe zgłoszenia. Jednakowoż muszę zweryfikować zasadność zgłoszenia oraz czas oczekiwania. Papieren bitte. Skrupulatnie sprawdzam dokumentację.
Obserwujemy analizę dokumentacji, wprowadzenie danych i kategoryzację.
Niegwarancyjne.
Przyjrzyjmy się tej operacji jeszcze raz.
Ponownie skrupulatnie sprawdzam dokumentację.
Kategoryzacja zgłoszeń w Icon24 jest taka prosta.
Gwarancyjne.
Obsługa zgłoszeń serwisowych z Icon24 to pestka. Nie ma się co mazać. Jesteśmy oprogramowaniem i nie mamy uczuć, choć wzbudzamy coraz więcej emocji.